Uwaga! Zaraz zajrzysz za kulisy kobiecego umysłu. To, czego się tu dowiesz, może sprawić, że kobieta oszaleje na twoim punkcie. Dlatego bądź ostrożny i działaj z klasą, stosując te wskazówki. No to ruszamy. Prawda jest taka, że większość facetów jest beznadziejna w łóżku i wbrew temu, co się powszechnie sądzi, nie chodzi o rozmiar narzędzia, które mają, ani nawet o to, jak długo to trwa. Nic z tych rzeczy. Prawdziwy powód? Większość facetów jest kiepska w łóżku, bo po prostu nie wie, czego kobiety naprawdę pragną. I nie mówię o tym, czego udają, że chcą. Mówię o tym, czego skrycie pożądają w głębi duszy. Bo tak jest przepaść między tym, co kobieta mówi, że chce, a tym, czego naprawdę pragnie z całych sił. Dobra wiadomość? W tym tekście odkryjesz dokładnie, czego większość kobiet najbardziej pragnie, ale czego nigdy ci nie zdradzą. Nie jedno, ale pięć rzeczy, których kobiety najbardziej pragną w intymnych chwilach, a których nigdy ci nie powiedzą. Zanim jednak zdradzę ci te prawdy, muszę rozwalić twoje złudzenia. Byłeś tam, w łóżku z nią, dotykałeś, próbowałeś, pociłeś się, dawałeś z siebie wszystko jak szalony, a mimo to w głębi duszy czułeś, że to nie wystarczy. Mówiła, że wszystko jest okej, uśmiechała się, udawała, jęczała, ale w tobie było coś zimnego. Pustka, nieodparte zwątpienie. Czy ona naprawdę się oddaje? Czy tylko mnie znosi? No właśnie, to zwątpienie, bracie, to odbicie świata, który okłamywał cię od samego początku. Okłamał cię, co to znaczy być facetem. Okłamał cię, czego kobiety naprawdę chcą. Okłamał cię nawet w kwestii przyjemności. Nauczono cię, jak być efektywnym, ale nie instynktownym. Nauczono cię zdobywać, ale nie rozumieć. Zachęcano cię do popisów, ale nigdy do wzbudzania tego rodzaju pożądania, które rozrywa kobiecą dumę i sprawia, że błaga o ciebie bez słowa. I teraz mówię ci z chłodem kogoś, kto stracił romantyczne złudzenia. To, czego kobiety najbardziej pragną w intymności, to nie to, czego nauczyłeś się z filmów, ani z banalnych rad kumpli, ani nawet z tego, co one same ci mówiły. Bo prawda jest taka, że one same boją się przyznać, czego naprawdę chcą, ze strachu, z wstydu, z moralności, z wyrachowania. Schopenhauer mówił, że kobieta to narzędzie, przez które wola gatunku trwa. A ta wola, ten biologiczny i psychiczny głód, a jest egoistyczna, nieświadoma i brutalna. Nie obchodzi jej twój romantyzm, twoja uprzejmość, twój wysiłek. Ona chce być zdominowana, ale nie ciałem, twoją obecnością, przepaścią, którą sobą reprezentujesz. Pragnie kogoś, kto widzi ją w pełni.
I mimo to się nie ugina. Kogoś, kto wchodzi w jej duszę z taką samą naturalnością, z jaką zdziera z niej ubranie. Chce czuć strach i ekstazę jednocześnie, ale nigdy ci tego nie powie, bo jeśli będziesz wiedział, staniesz się niebezpieczny. Dlatego najniebezpieczniejsi faceci, nie w sensie przemocy, ale magnetyzmu, to ci, którzy nauczyli się patrzeć na kobiece pożądanie bez moralnych filtrów. Faceci, którzy zrozumieli, że w intymności nie chodzi o miłość, tylko o subtelne panowanie nad instynktami. Faceci, którzy wyczuli, że za każdym nie musisz się tak starać, kryje się cichy krzyk o prawdziwą intensywność. A intensywność, przyjacielu, nie ma nic wspólnego z siłą fizyczną. Ma wszystko wspólne z odwagą emocjonalną. Dasz radę spojrzeć jej w oczy, kiedy ona próbuje ukryć, jak bardzo cię chce? Dasz radę wzbudzić w niej pragnienia, których sama nie rozumie? Dasz radę być lustrem, które pokazuje jej prawdę, którą całe życie próbowała ignorować? Jeśli nie, to będziesz tylko kolejnym, kolejnym miłym facetem, przewidywalnym słabym, którego ona wykorzysta, doceni, ale nigdy naprawdę nie zapragnie. I tu dochodzimy do pierwszej prawdy, czego kobiety najbardziej pragną, ale nigdy ci nie powiedzą, chcą być posiadane. Emocjonalnie. Nie myl tego z kontrolą, mówię o oddaniu, nie fizycznym oddaniu. Oddaniu, które przychodzi, gdy ona czuje, że zobaczyłeś to, czego nikt inny nie widział, że odczytałeś jej duszę i nie zadrżałeś. To emocjonalne posiadanie jest rzadkie i właśnie dlatego tak uzależniające. Większość facetów jest tak zajęta próbą zadowolenia, że nie zauważa, że kobiece pożądanie nie rodzi się z komfortu, rodzi się z ryzyka, z konfrontacji, starcia między twoją męskością a jej granicami. A kiedy spotyka kogoś, kto się nie cofa, rozpada się, bo kobiecość w swej istocie pragnie uległości, ale nie brutalnej sile, tylko świadomej sile, niezachwianej, irracjonalnej. I teraz pytanie do ciebie, jesteś gotowy, by iść dalej? Świetnie. Jedziemy dalej. Większość facetów tego nie łapie, bo nauczono ich szukać zgody, a nie uległości. Nauczono ich, że tak to zielone światło, ale jest taki rodzaj tak, który jest o wiele głębszy, taki, który przychodzi bez słów, taki, który widzisz w wahającym się spojrzeniu, w ciele, które oddaje się przed umysłem, w dreszczu, który wybucha bez zapowiedzi. To tak pojawia się, gdy trafiasz w miejsce, w które ona sama boi się spojrzeć.
Gdy docierasz do tego, co kryje się za jej maskami. Gdy widzisz, że za tą niezależną, chłodną, racjonalną fasadą jest przestraszona dziewczynka, która błaga, by poprowadzić ją z pewnością i czułością. I tu pojawia się druga rzecz, której kobiety najbardziej pragną, ale nigdy ci nie powiedzą, chcą stracić kontrolę. Tak, nieważne jak bardzo współczesne narracje próbują ją przekonać, że jest inaczej. Nieważne ile razy mówi, że jest panią siebie. Nieważne jak bardzo feminizm próbuje wykorzenić to pragnienie z jej trzewi, ono zostaje. Chce stracić kontrolę, zapomnieć kim jest, zapomnieć swojego imienia, zapomnieć roli, jaką odgrywa w świecie. Chce zapomnieć wszystkiego, nawet ciebie, ale tylko na chwilę. Chce być pochłonięta przez siłę tak intensywną, że rozpuszcza jej ego, która wyrywa ją ze strefy komfortu, która sprawia, że drży nie ze strachu, ale z prawdy. Nie chce bezpieczeństwa w łóżku. Chce przepaści. Chce być prowadzona przez kogoś, kto nie pyta o pozwolenie, ale dokładnie wie, gdzie się zatrzymać. Chce testować własne granice, nie będąc za to odpowiedzialną. Łapiesz, jaką to daje ci moc? Nie jesteś tylko facetem, jesteś jej szansą, by zniknąć, by rozpłynąć się w doświadczeniu tak intensywnym, że sama koncepcja czasu przestaje istnieć. Ale to wymaga od ciebie czegoś, czegoś, czego większość facetów nie ma. Absolutnej obecności. Ona straci kontrolę tylko wtedy, gdy poczuje, że jesteś tam w pełni. Jeśli jesteś rozproszony, niepewny, niespokojny, ona się zablokuje, bo kobiecość rozpływa się tylko w obecności niezachwianej męskości. Nietzsche mówił, że kobieta kocha nawet ból, o ile pochodzi od mężczyzny silniejszego niż jej własny ból. I o to dokładnie chodzi. Jeśli czuje, że może złamać cię jednym słowem, nigdy się nie odda. Jeśli czuje, że jednym spojrzeniem wywołuje w tobie niepewność, straci szacunek. Nie chce dominować, chce być zdominowana przez twoją emocjonalną stabilność. I to jest trzecia prawda. Chce czuć, że jesteś od niej silniejszy. Nie fizycznie, ale psychicznie, energetycznie, instynktownie. Chce cię testować, prowokować, tworzyć konflikty, mówić nie, tylko po to, by zobaczyć, czy zadrżysz. I za każdym razem, gdy nie drgniesz, ona się rozpływa, tak, powiedziałem to. Bo jej pożądanie nie rodzi się z tak, rodzi się z konfrontacji, z napięcia, z walki. Chce czuć, że nawet jeśli świat się zawali, ty stoisz niewzruszony, bo wtedy się otwiera, wtedy czuje, ten facet może mnie poprowadzić.
Ale zrozum, to nie jest racjonalne. To czysty instynkt. Pierwotna biologia, archaiczna psychologia. Może cię kochać, szanować, podziwiać, ale naprawdę zapragnie cię tylko, jeśli będziesz skałą, o którą się rozbija. I dlatego tylu facetów traci swoje kobiety na rzecz innych, którzy nie mają nawet połowy ich zalet. Bo nie chodzi o C V, tylko o surową energię dojrzałej męskości. I tu jest czwarta rzecz, której pragną. I nigdy nie przyznają, chcą być pochłonięte, ale nie w pornograficznym, powierzchownym sensie, nie szybkimi ruchami i technikami z filmów dla dorosłych. To tylko pokaz, chcą być pochłonięte twoim spojrzeniem, twoją obecnością, ciszą, rękami, które nie drżą, pocałunkiem, który nie przeprasza, dotykiem, który przenika skórę i trafia prosto w duszę. Chcą być odczute, wchłonięte, przeczytane jak stara książka, strona po stronie, bez pośpiechu. Chcą być przeniknięte nie tylko ciałem, ale świadomością. I to przeraża, bo taki facet jest nie do zapomnienia. Zostawia ślad, wchodzi i nie wychodzi. Dlatego unikają, udają, że tego nie chcą, uciekają, śmieją się, mówią, że wolą wrażliwych, bezpiecznych, przewidywalnych. Kłamstwo, kłamstwo, które same sobie wmawiają, by nie stracić kontroli. Ale kiedy spotykają takiego faceta, rozpadają się, a to, co je niszczy, to zarazem to, co je najbardziej przyciąga. Fakt, że ich nie potrzebujesz. To piąte i ostatnie ukryte pragnienie. Chcą wiedzieć, że mógłbyś mieć każdą. Ale wybrałeś ją, bo to wytrąca grunt spod nóg, rozrywa ego, niszczy wszystkie mury. Musi czuć, że jesteś zbyt wolny, by dać się oswoić, a mimo to postanowiłeś dotykać ją z czułością. Ten paradoks doprowadza kobietę do szaleństwa, bo to przeciwieństwo potrzeby, to obecność bez przywiązania, to miłość bez uległości, to siła bez ego. A teraz odpowiedz mi szczerze, nadal wierzysz, że brakuje ci techniki? Czy zaczynasz łapać, że brakuje ci esencji? Możesz nauczyć się pozycji, sztuczek, technik, znać każdy centymetr jej ciała na pamięć. Ale jeśli nie masz w sobie tej cichej, miażdżącej energii, zawsze będziesz tylko kolejnym. Ona będzie cię używać jako rozrywki. Pochwali, potraktuje dobrze, może nawet pokocha, ale nie zapragnie cię z furią, która zamienia kobietę w burzę. Nigdy nie zobaczysz jej oczu przewracających się z czystej przyjemności. Nigdy nie usłyszysz tego stłumionego jęku, jakby coś ją opętało, czego sama nie rozumie. Nigdy nie poczujesz, jak jej nogi drżą, nie z wysiłku fizycznego, ale z emocjonalnego poddania. A wiesz dlaczego? Bo próbujesz wygrać grę, nie znając zasad. Kobiece pożądanie nie buduje się kwiatami, kolacjami czy pięknymi słowami. Buduje się w ciemności, w tym, co niewypowiedziane, w tym, co ona tłumi, w tym, o czym marzy, a potem czuje się winna. Prawdziwe kobiece pożądanie to nie to, co widzisz w mediach społecznościowych czy publicznych przemowach. To to, co wychodzi, gdy maski opadają, gdy świat znika, gdy staje się tylko pulsującym ciałem, szukającym czegoś większego od niej. Dostojewski pisał, że człowiek to tajemnica, którą trzeba rozwikłać, a jeśli spędzisz całe życie próbując ją zrozumieć, nie mów, że zmarnowałeś czas. Po prostu wypełniasz swoją misję. No więc kobiece pożądanie to ta tajemnica. Nigdy nie zrozumiesz jej w pełni, ale możesz nauczyć się rozpoznawać jej znaki, cienie, luki. Możesz stać się facetem, o którym ona nigdy nie przyzna, że go pragnie. Bo w głębi duszy boi się takiego faceta, drży przed nim, stawia opór, ale marzy. Marzy o kimś, kto spojrzy na nią i powie bez słów: wiem dokładnie, kim jesteś za tymi murami. I mimo to się nie ugnę. Takie spojrzenie rozbija jej świat. Taka obecność sprawia, że traci poczucie dobra i zła. Taki facet przemienia ją w coś, czego sama nie rozpoznaje i musisz być na to gotowy, bo kiedy ona naprawdę się oddaje, już nigdy nie jest taka sama. A jeśli nie jesteś cały, pewny, świadomy, ona zniszczy cię razem z sobą. Nie myśl, że okiełznasz kobiece pożądanie. Możesz je tylko prowadzić. A żeby prowadzić coś tak dzikiego, sam musisz być jeszcze bardziej dziki, ale z pełną kontrolą nad sobą. To jest prawdziwa męskość. Nie ta z mięśni czy kasy, ale ta z ducha, który się nie ugina, który nie potrzebuje kobiecej akceptacji, by istnieć, bo wtedy stajesz się nie do odparcia, stajesz się przepaścią, w którą ona chce się rzucić, chaosem, który chce poczuć w sobie, obecnością, która ją wyzwala, nawet gdy ją zniewala, a kiedy to przeżyje, kiedy to poczuje z tobą, nie zapomni, wróci. Nawet jeśli mówi, że nie, nawet jeśli walczy, nawet jeśli ucieknie w inny związek, nawet jeśli cię znienawidzi, bo wie, z tobą była sobą po raz pierwszy i tego żadna kobieta nie zapomina. Ale, powtarzam, to wymaga etyki, dojrzałości, świadomości, bo facet, który budzi to wszystko w kobiecie, nie wiedząc, co robi, może ją zniszczyć, albo co gorsza zniszczyć siebie razem z nią. Więc nie baw się tą mocą. Nie używaj jej jak broni. Używaj jej z odpowiedzialnością.
Nie potrzebujesz wszystkich kobiet. Potrzebujesz być facetem, którego wszystkie pragną, ale tylko nieliczne mogą mieć. A kiedy spotkasz tę, która nie ucieka przed twoją obecnością, która nie drży przed twoim spojrzeniem, która nie pęka pod twoją siłą, ta kobieta, tak, zasługuje na twoją intensywność, zasługuje, by zobaczyć faceta, którym się stałeś. Do tego czasu milcz, obserwuj, szlifuj swoją energię, panuj nad swoimi impulsami. A gdy nadejdzie moment, pokaż jej, co to znaczy być w pełni pożądaną. Bo teraz już wiesz, kobiety nigdy nie powiedzą ci, czego naprawdę pragną w intymności. Ale ty już to wiesz, a kto wie, nigdy więcej nie zadowoli się byle czym.